Halo, halo, cześć, dzień dobry, jestem tutaj. Siedzę sobie w cieniu na tej pięknej werandzie, ale nie o tym dzisiejszy film, bo jak już mnie trochę znacie, jak jestem na jakiejś nieruchomości, to prawdopodobnie będzie ona przedmiotem oferty i tak też jest w tym wypadku. Jesteśmy dzisiaj w Gniewkowie i przedmiotem sprzedaży jest ten piękny, dwukondygnacyjny dom, podpiwniczony, z pięknym ogrodem, z garażem, z miejscem parkingowym na drugi samochód, z grillem i w świetnej lokalizacji, ale nie będę Wam o tym za dużo opowiadał. Popatrzcie na okolice, gdzie jesteśmy, popatrzcie trochę na ogród, a później wejdziemy sobie do środka i przejdziemy się tam dalej.
No i jak Wam się podoba? Dla mnie super, rewelacja. Szczególne wrażenie robi ogród, to w jaki sposób jest utrzymany, jak jakieś królewskie łazienki, ale okej, zostawmy to. Zostawmy to, co na zewnątrz, skupmy się teraz na tym, co to w środku. Jesteśmy w jednym z pokoi na parterze, na górze mamy trzy pokoje, łazienkę i dodatkowe pomieszczenie. Na dole mamy trzy pokoje, kuchnię, łazienkę. Yy, są jeszcze inne dodatkowe pomieszczenia. To ja Wam będę dużo opowiadał. Zajrzyjcie w każdy kąt, obejdźmy ten dom wokoło, a na koniec wróćcie jeszcze po kilka słów do mnie do ogrodu.
Tak jak widzieliście, wszystko wykończone, w stu procentach wyposażone, nic tylko wprowadzić się ze swoją walizką i od razu można zamieszkać. Dom daje duże możliwości, bo oprócz pomieszczeń gospodarczych, które są też w budynkach na zewnątrz, no, Tak jak widzicie, można się wprowadzić dużą rodziną, można sobie powiększyć pomieszczenia, można zrobić tak naprawdę dwa niezależne mieszkania, jedno na górze, drugie na dole, co tylko dusza zapragnie i takie, jakie tylko potrzeby macie, to w tym domu możecie je zrealizować i to jeszcze w otoczeniu takiego pięknego ogrodu. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji i szczegółów odnośnie wielkości, wartości, to zajrzyjcie do oferty, tam jest wszystko napisane, zajrzyjcie do opisu filmu, zadzwońcie do mnie, odpowiem Wam na pytania, na wszystkie, na które będę potrafił odpowiedzieć i będziemy mogli przyjechać, obejrzeć dom na żywo. Do zobaczenia, cześć!
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?